Kurwa.
Nara. Łatwo jebane od tego śluzu.
A bo to jest nawilżana. To jest zużyta już, a nie nawilżana.
Ale prala, no, w ruskich, od ruskich proszę. Nawet nie umiesz nałożyć porządnie. Ta opaska?
Kurwa.
Dalej wuja.
Czekaj, taśmą opierdolę. Żeby ten... Kurwa, nie chcę się trzymać, bo to...
No to musisz tam taśmą aż na rurę, żeby to nie zjechało.
Ale wiem, no tylko bo jak całą opaską do kurwy...
Nie, czekaj.
Jeszcze nie.
Opaską zajeb i...
No opaską też, ale nie chcę, bo jak całą opaską to przerwie tą gumę.
By kurwa tłumika nie uje.
Ja, to musi być, kurwa.
No, jeszcze w buta.
Czekaj, nie pali się. No czekaj, jeszcze nie. Kurwa, mać! Ujebałem opaskę.
Dobra, chuj tam.
Masz jeszcze jedną?
Co?
Masz jak jeszcze jakąś?
Dobra, odpala.
Nie wiem, czekaj. No nie odpowiem.
Dobra, to starczy.
Tańczy, żeby zasłonił.
Pali?
No.
Tak?